Dzień dobry Państwu, witam Was ponownie ze sklepu Dobre Rowery, a jak jesteśmy tutaj, to znaczy, że będzie jakiś ciekawy rower do zaprezentowania. Dzisiaj będzie naprawdę ciekawy rower, to znowu będzie gravel, od razu przepraszam wszystkich hejterów graveli, ale rower, który będzie dla wielu osób bardzo interesujący, bo to nowe, najtańsze RONDO, czyli nowa propozycja od polskiej, niezwykle ciekawej firmy produkującej właśnie przede wszystkim rowery gravel. Dzisiaj pokażę Wam nowego Ruuta, opowiem Wam nieco o tym, czym się różni od swojego dotychczasowego, najtańszego odpowiednika i czemu jest od niego o tysiąc złotych tańszy. Więc lecimy dzisiaj z Ruutem A L dwa, bo tak się ten rower za mną nazywa. I już wyczuwam falę hejtu na kanał dobregravele kropka p l, że kolejny gravel, no ale taki rower wpadł w łapy, to Wam muszę pokazać. To jest coś dla tych, którzy zawsze chcieli RONDO, ale RONDO zawsze było dla nich trochę za drogie. Panowie z polskiej firmy z Trójmiasta wpadli na sprytny pomysł, żeby zaproponować jeszcze tańszy model swojego roweru, który dalej ma pewne charakterystyczne cechy rowerów RONDO, w przeciwieństwie do N S Bikes Raga, więc pamiętajcie, ten rower dalej się różni od Raga i dalej tak naprawdę jest po prostu rondem Ruut A L, tylko troszeczkę uproszczonym, zaraz Wam powiem dokładnie o co uproszczonym. Rower na pierwszy rzut oka, jeżeli chodzi o geometrię i tym podobne rozwiązania, od razu nawiązuje do dobrze Wam znanego Ruuta. Mamy tutaj aluminiową ramę oraz karbonowy widelec. Widelec, który dla wielu stanowi o sile tego roweru, nie tylko ze względu na stronę wizualną, ale też ze względu na zastosowane tutaj rozwiązania, czyli oczywiście twin tip, czyli regulację geometrii, o której Wam już mówiłem milion razy, czyli mamy tutaj możliwość przestawienia geometrii, przestawienia mocowania osi koła, przez co możemy mieć główkę wyżej albo niżej, możemy mieć też troszeczkę inny kąt główki. Tak to działa. W praktyce ja z tego nie korzystam, zwykle jak ustawiam raz, to zostawiam, aczkolwiek w pewnych sytuacjach ma to sens, bo jeżeli chcecie sobie zrobić jakąś długą wyprawę gravelową, to pewnie przyda się przestawienie tej geometrii na bardziej rekreacyjną. Podobnie w turbo agresywnym terenie, przy bardzo agresywnej jeździe troszeczkę wyższa główka pomaga, bo gravel siłą rzeczy w porównaniu z rowerem górskim przez kierownicę z barankiem, przez drop bar sprawia, że jesteście bardziej pochyleni nad kierownicą i czasami to podniesienie główki w terenie pomaga i sprawia, że przy bardziej stromych nachyleniach jest nam łatwiej. Bardzo ciekawa wersja kolorystyczna tego roweru, bo tutaj mamy takie wykończenie raw finish, bym powiedział, czyli mamy tutaj po prostu metal. Posłuchajcie.
Widzicie, co tu się dzieje. Po prostu mamy tutaj niepolakierowany żadnym barwnym lakierem metal, aluminium, gołe spawy, które widać na zewnątrz. Nie będzie to każdemu odpowiadało, ale na pewno znajdą się zwolennicy tego typu wykończenia w rowerze. Mi się podoba bardzo, nie ukrywam, że mi się ten rower podoba, zwłaszcza jak sobie zestawimy, jak tutaj ładnie są jeszcze wykończone grafiki na tym rowerze. Bardzo, bardzo subtelnie na ramie są oznaczenia rozmiarów, są oznaczenia wielkości kół i tym podobnych parametrów, jak reach, stack i tym podobne elementy, więc bardzo, bardzo ładnie to wygląda. Jeżeli chodzi o mocowania, to jest tutaj standard. Ten rower w tej wersji nie jest jakimś wyprawowym mega rowerem, bo mamy tutaj dwa mocowania do koszyków na bidon, standardowe, na dolnej rurze, na rurze podsiodłowej. Nie ma tutaj mocowania pod spodem, co pewnie dla wielu osób może być ważne. Od tego jest wersja stalowa, która jest zdecydowanie bardziej wyprawowa. Jeśli chodzi o napęd, tutaj mamy dokładnie tak samo, jak ma to miejsce w droższym Ruucie. Mamy tutaj Apexa jeden na jedenaście, mamy korbę F S A z blatem czterdzieści dwa i kasetę jedenaście czterdzieści dwa. To nie jest kaseta dziesięć czterdzieści dwa, o tym musicie pamiętać, a to jest ważne i wbrew pozorom ta jedna zębatka robi w przypadku jeden na jedenaście różnicę. Bardzo ciekawe, to tutaj w tym rowerze są hamulce. Z tego prostego względu, że mamy tutaj układ hydrauliczno-mechaniczny. Tak naprawdę jest to prosta oszczędność ze strony RONDO i nie przypadkiem ten rower kosztuje o około tysiąca złotych mniej niż dotychczasowy najtańszy RUUT. Mamy tutaj mechaniczne klamki hamulcowe Srema Apexa i są one uzupełnione przez zacisk, w którym jak widzicie znajduje się linka, ale ta linka obsługuje już hydrauliczne zaciski, hydrauliczne tłoczki. Taki patent troszeczkę w stylu rozwiązania Giantowego, tylko tutaj jest jeszcze prościej i całość jest jeszcze bardziej, powiedziałbym, chroniona, czyli mamy w pełni mechaniczny układ aż do tego miejsca, gdzie się pojawia hydraulika. Producenci oczywiście przekonują, że ma to taki sens, że w razie jakiegoś upadku, w razie rozwalenia manetki to będzie taniej, trudniej jest też uszkodzić hamulec, bo tutaj tak naprawdę co byście nie zrobili z tą klamką, to jest duża szansa, że ona będzie dalej działać i do celu dojedziecie. A sam zacisk, jako najbardziej jego skomplikowana część układu hamulcowego, hydrauliczny, jest tylko na końcówce. No ale w praktyce nie da się ukryć, że jest to po prostu oszczędność ze strony producenta, no i co by tutaj dużo nie mówić, głównie to tego typu zmianami i pomysłami kieruje. Kokpit, jak to w Ruucie, bardzo fajna kierownica owijka, która leży dobrze w dłoniach. Mamy tutaj też flarę, czyli rozgięcie kierownicy. Ono jest dość subtelne, ta kierownica nie jest jakoś bardzo rozgięta na boki, co ucieszy też pewnie osoby troszeczkę bardziej drobnej budowie, bo na zjazdach nie będą się czuły w taki sposób troszeczkę jak Superman. Ja tak mam, jeżeli jest zbyt szeroka kierownica, zbyt duża flara, to w dolnym chwycie czuję się jak Superman, który się gdzieś tam do lotu zbiera, a nie jak na rowerze. Bardzo ładnie dobrany kolorystycznie mostek, też dobrze znany z innych modeli RONDO. Oczywiście, jeżeli chodzi o stronę wizualną, nie mam zastrzeżeń. To jest po prostu RONDO, tutaj wszystko bardzo ładnie ze sobą współgra. Mamy oczywiście koła też budowane przez RONDO, mamy piasty dedykowane do tego modelu z takim ładnym złotym wykończeniem. Mamy aluminiowe obręcze, mamy też opony. W tym modelu znajdziecie model W T B Nano o szerokości czterdziestu milimetrów. Jeżeli chodzi o maksymalną szerokość, to weszłyby jeszcze troszeczkę szersze, jak widzicie. Jest troszeczkę miejsca w widelcu i tak samo z tyłu, jak sobie popatrzycie, to jeszcze troszeczkę miejsca na oponę by się tutaj wygospodarowało, zarówno u góry, jak i na dole. Jak wam to pokazać? O, jeszcze troszeczkę miejsca tam na dole by się znalazło. Nie możemy pominąć bardzo ważnego fragmentu, w którym wasz ulubiony posiadacz tureckich swetrów waży rowery. Michał jest nam tutaj tylko po to potrzebny. Płacimy mu za to, żeby ubierał swetry i ważył rowery. Około dziesięć siedem.
Drży mi ręka. Trzeba by to na stojaku zważyć.
Tak. Trzeba by na stojaku, ale około dziesięć siedem to jest waga tego roweru w rozmiarze M, jak się nie mylę.
Lekki zawodnik.
Tak, jest to dokładnie, jest to rozmiar, jest to M-eczka dziesięć siedem w rozmiarze M, bez pedałów, za to z śrubkami pod siodełkiem.
Pod stópku.
Podstópków, tak, bez podstópków. Podejrzewam, że na pewno będą pytania o to, jak te hamulce działają, jakie są wrażenia z jazdy na nich i muszę wam powiedzieć, że specyficzne. Z jednej strony sama siła hamowania jest całkiem niezła, nie ma tutaj aż tak na początku, zwłaszcza przy niedotartych hamulcach, odczuwalnych różnic jak w przypadku zwykłych hamulców hydraulicznych, natomiast na pewno jest różnica w kulturze pracy klamki hamulcowej i na to muszę was, wyczu-, was wyczulić, że jednak mechaniczna klamka hamulcowa, zwłaszcza w takim układzie, gdzie mamy po prostu dalej wszystkie minusy pancerza, czy mamy długi pancerz, w którym jest długa linka, która przy tym generuje po prostu duże opory przez swoją dużą powierzchnię, to wszystko działa w odczuciu dokładnie tak jak hamulec mechaniczny. Czyli nie mamy tutaj żadnych plusów hamulców hydraulicznych, jeżeli chodzi o samo, e, samą kulturę pracy, samo działanie. Tak naprawdę jeżeli chodzi o hydraulikę, to tutaj zyskujemy po prostu na samej sile e, tych szczęk, no i tak naprawdę pewnych plusach związanych z regulacją e, hamulca hydraulicznego. Natomiast sposób działania jest bardzo mocno zbliżony do tego, jaki znacie z hamulców mechanicznych. Co więcej, mogę od razu powiedzieć, że ten system działania jest bardziej zbliżony do hamulców mechanicznych niż system znany z Gianta, czyli system Conduct, gdzie mamy krótszą linkę, bo w Conductie mamy wyprowadzenie linki tylko i wyłącznie do centralki, która znajduje się na mostku, a w tym przypadku mamy pełną, długą linkę w długim pancerzu, która generuje zdecydowanie większe opory, no i sprawia, że wszystko działa po prostu mniej płynnie, mniej tak smooth, bym powiedział, mniej aksamitnie w porównaniu z hamulcami typowo hydraulicznymi.